Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, albo serdecznie bardzo e, w kolejnym odcinku Zooicide. W
Yeah!
Wracamy do zoo!
kolejnym. Tak, oczywiście, nagrywaliśmy to bardzo dawno temu.
Ile, ile trwała przerwa? Tak, wit witamy w Zoo Maxplayera.
Możliwe, że jeszcze... No, możliwe, że jeszcze mamy zamiar wrócić do kilku tak starych, tam starych gier, ale wolę wam nie spoilerować.
A z kim grasz?
Gram z Rokiuszem, Maxem oraz Robuchem. Przywitajcie się.
Jej.
Siema.
Cześć.
Jej, ja chcę być małpą.
No.
O.
Brawl. Oj, ja
Use
To, to ja powiem
wiem, kim będę.
time limit?
ciekawostkę.
Nie ma time limit.
Jesteśmy jedynymi graczami na świecie, którzy w to teraz grają.
Tak, dawaj.
Tak, uwierzcie lub nie, jest w tym momencie czterech graczy online.
No.
To my. Tak, tak popularna jest ta gra.
Mm.
Może...
Ja chcę mieć jakiegoś dobrego zwierzaka.
No to świeżaka ja chcę.
Goryl był fajny.
A ja gram w to pierwszy raz.
Świeżak.
O, co to było?
Teraz, teraz nie ma świeżaków.
What the fuck?
Oh my god, dodali nowe zwierzęta!
What the fuck, co to było?
A!
Dodali nowe zwierzęta!
Jestem kangurem!
Lew?
Czemu, czemu ja jestem
Kto mnie bi...
A!
elefantem, co?
A!
Co ja zrobiłem?
Ej, co?
Ty durny lwie, wracaj tu!
Czemu ja się biłem z nosorożcem?
Ty durny lwie!
Ej, mam armię...
Ty zrobili animację. Animację zrobili. What?
What the fuck?
Nogę ci od... Co?
Kto jest kangurem? Dobra, nara, ej, nara.
Ja jestem...
What the fuck?
Co się dzieje?
Jakie są tu kontrolsy?
What the fuck?
Ja nie pamiętam, jak to się grało.
Postać mi się
Panowie, gdzie wy
E,
zbugowała.
jesteście?
F, R, Aha.
Jak to się grało? Ej, what the fuck? What the... Kliknij...
Rzucam głowami swoich kolegów. Co jest?
Klik, kliknijcie E.
Co, czym ty jesteś?
Czemu ja się pompuję?
Kliknijcie E, jest R, R i co jeszcze? Q? Nie.
E R jeden, dwa, trzy, cztery?
Wow! R kliknijcie, zobaczcie.
A co jest jeden, dwa, trzy, cztery?
T.
Nie wiem.
Nie.
Czy ja właśnie odrąbałem...
P?
Kliknijcie T.
Nie. Wow! A! Noga mi odpadła!
Co to P robi?
Ty oszuście!
Ej, gdzie wy jesteście? <laughs>
Ej, nosorożca nie było, ta gra jest update'owana, podoba mi się.
Halo.
Eee, słonia też nie było.
Ta, lwa też nie.
Ej,
Nie, słoń był.
Lwa też nie.
kto tam jest na dole? Kto tam jest na dole?
O, o! Kto to
Słoń był, Chucken.
Eee!
jest słoń? Kto jest...
Masz, gnoju!
Aha.
Ej, gdzie
Odrąbałem mu głowę, <laughs> zabiłem Rockiego.
Aha, już mnie Chucken zabił.
jesteś?
Nie!
What?
Dobra, biegnę na górę, bo tu się widzę niezłe akcje
Czekam na ciebie.
Dobra, ja sobie zobaczę.
odwalają.
Please jump.
<laughs>
Eee!
Co się tam dzieje?
Mam cię!
A to ty, Max,
Zabiłem nosorożca.
Jak?
byłeś tym nosorożcem na samym starcie.
Ja byłem, ja byłem, tak.
Ja nie mam tro...
A, trąbę.
Odrąbałeś mi trąbę, śmieciu!
Halo!
A masz gnoju, e...
Gdzie wyście poszli?
Rocky, dlaczego twoje ciało lwa leci w górę?
O, widzę słonia.
What the...
E, u mnie leży na podłodze.
Gdzie, gdzie jest ten?
U mnie leci.
Widzę słonia, już biegnę do
I ucho.
Co ten kangur?
ciebie.
Ucho ci odrąbałem.
No mówiłem! Nie wiem, dzień nóg zrobił.
Uuu, światło się zaświeciło. Dzień nóg.
Jak ty wyglądasz?
Co to jest? Co to jest? Co ty masz z rękoma?
Nie wiem.
Gdzie wy jesteście?
Ej, ej, Chucken, zostaw mnie. No
Co ty masz z
A nie, to ręce.
przecież ty zostałeś z robuchem.
rękoma?
Nie wiem.
Chucken, ty nas obu zabiłeś. Mnie i Maxa. To został ci robuch.
Co, co ci... Z czym ty jesteś?
No kangur!
Ho! Ho! Ho!
Coś odpadło.
Chucken dostał, Chucken dostał najlepszą
Giń!
Nie, nic nie widzę.
Giń!
postać ogólnie, najlepsze zwierzę.
Coś odpadło.
Mam cię!
Jak ten słoń wygląda?
Mam cię!
Chucken.
Nie!
<laughs>
Nie!
Tylko głupek został.
Chucken jak rozwalił wszystkich.
Chucken dostał najlepsze
Słoń,
Tak na jednej
zwierzę, słonia.
słoń, słoń jest O P.
nodze.
W ogóle słoń jest O P.
No słoń jest mega O P.
O Boże
No, no tak.
Switch team?
No nie.
jedyny.
O, nie da się.
Rewanż!
Czyli tutaj losowo wybierają
Co tu się stało?
Tak,
zwierzęta.
Co tu się
tak, tak.
O, o.
odwaliło?
Chociaż nie, tam było chyba...
No to fajnie.
What the fuck?
Ale była... O, tak!
O, no nie.
Serio?
Armia pingwinów za... O, jaki jestem szybki w wodzie, o kurde.
A ja znowu lwem.
Jestem niedźwiedziem.
Pingwiny z...
Jestem niedźwiedziem.
Niedźwiedź... Nie...
Dźwiedzim.
What the fuck? Okej.
Ej, jak ja sobie mam stąd wyjść? Halo.
<laughs>
What the fuck?
Ej, ja nie umiem stąd wyjść.
Pingwiny. Cześć, pingwinki. Cześć. Witajcie, pingwinki.
O!
Aha.
O, o, o.
Tak to.
Ha!
Chodź tu, chodź tu.
Woda! Woda to moja siła. O kurde, odpadła mi głowa.
O, ktoś zginął.
Zabiłem cię.
Co jest?
Tak, bo jak, jak jest, jak jest zwolnione tempo, to tak, to ktoś ginie.
What? Ej, klikan, kliknijcie te.
The fuck.
Nie.
Nie, nie,
<laughs>
A co robi te?
nie.
E, właśnie w ten sposób straciłem wszystkie nóżki.
Znamy to. Ha, ha, ha.
A, to w ten sposób.
Je, jestem tułowiem.
Ten goryl! Co, czemu masz goryla na gorylu?
<laughs>
What the fuck?
No czekam na was, panowie.
O ja pierdzielę.
Jak pamiętam, jak my w to grali...
Co to jest?
Co? Czemu ty rzucasz swoimi kolegami?
Jesteście.
O chroni.
No chodź tu.
O!
O!
Halo.
Rubba-dubba!
Nie. Ekran mi się
Widzę, że tutaj wesoło.
Ała, what the fuck?
O!
zablokował w innym miejscu.
O!
Halo.
O! Mam cię!
O! <laughs> Wystrzeliłeś mi w głowę na orbitę.
Chodź tutaj.
O, shit!
No jak ja mogę prze...
No.
Jak ja mogę widok przełączyć?
Miśku.
Ta gra jest zbugowana.
Kurde.
E!
No mega.
Jak się bije? Czym ty bijesz?
E! Co? Zabił mnie!
Wygrałem.
O!
Matko.
Wygrałem grę.
Fuck you!
Wy się sami zabiliście?
Nic, nic nie robił przez, przez całą rundę, nic nie robił.
Bo ja, bo ja nie miałem... Ja nie miałem już nóg!
Za mapę wypadłem.
Co
Ja też nie
What the fuck?
tu się stało?
miałem.
Ja,
Gra
Ja też nie miałem.
ja gorylami rzucałem.
jest chora.
A do czego służy te? Czemu to jest autodestrukcja?
Ten brawl jest dobry.
Ty, ja nie rozumiem.
Nie wiem, najlepiej nie klikać.
Jest. O Boże!
O goryle!
O, nice.
O Boże!
O matko, co, co to tak jasno?
What the...
What?
What the fuck?
Co ja robię?
Jestem żyrafą! Jaki ona ma atak dziwny! Ktoś jest... Kto kim czymś rzucił? Halo?
Dobra, znajdę was i zniszczę.
<laughs> Jak ja mam stąd wyjść?
A co to za żyrafa?
O, ale kurczę.
O, dobra.
Cześć!
Nie, no
What the...
Eee!
nosorożec mocny!
Ej, poczekajcie chwilę.
Mam cię!
Jak ty mnie
No i...
Co to za takie?
zabiłeś? Co to jest?
Ej, kto jest gorylem?
Jest chora na głowę.
Chodźcie za mną.
<laughs> Jest koniec.
E, ja?
Ej, goryl! Goryl, chodź tutaj, tutaj! Goryl! Po twojej le...
Gdzie? A tam!
Tu, goryl! Chodź, spotkajmy się na chwilę, chodź. Pokażę ci coś fajnego.
O matko.
To może ty chodź.
No dobra, idę, ale nie bij.
Albo nie rzucaj gorylem, okej.
Co
Gdzie, gdzie ty polazłeś?
chcesz
O, o. Discord!
pokazać?
Discord!
Jakiś turbata wykonałeś. Co ten goryl?
Goryl! Chodź, o matko. Nie!
<laughs> Halo, nie!
Żyrafeł! Goryl, ty chamie!
Gdzie jesteś?
Jak co to jeszcze jest?
Chodź, żyrafeł, chodź. Widzę cię.
Nie, zostaw mnie.
Chodź na solo, zobacz.
Gdzie jesteś? Kim jesteś?
Tutaj, widzisz, zobacz. Patrz teraz, patrz teraz.
A, niedźwiedź.
Chodź.
Przez... Ja go rzuca.
Ej, żyrafa.
Taki byłeś, taki byłeś cwaniak?
No, no.
He?
No, patrz na to, patrz na to.
Taki byłeś cwaniak? <laughs> Ej, czemu ja wygrałem?
Co?
Rocky...
Czemu ty wygrałeś?
E,
Ty klikałeś te cały czas, Rocky?
Rocky się... Rocky się rozpaćkał.
E.
Rocky się rozleciał.
Klikałem E, chciałem rzucić małpką i mi głowa wybuchła. O co tu chodziło?
Ta gra jest świetna.
What the fuck?
To było dziwne. W ogóle jak mi F P S-y
O co tu chodziło?
Jej.
spadają, to jest dziwne strasznie.
Bo to jest
No i wszystko
Ta gra jest po prostu
wymagająca gra.
gitarka.
świetna. No to...
No dobra, zobaczymy, kto będzie kim teraz znowu.
Ej, lubię, lubię to. Ta losowość.
Łe, ten gdzie...
Oh yeah!
Feria.
Wow! Co ten niedźwiedź?
Powiem szczerze, ale, ale zlikwidowali, zlikwidowali u kangura to, że jak on skakał, to robił takie mate, mate.
No i gitarka. Mate.
Mate.
Bo to jest Australijczyk.
Oj, mate.
Mate.
Wow! Co to za atak? Halo?
Siema, bracia, gdzie wy jesteście?
Jo, jestem wyścigówką. Jestem tym, jak, jak się nazywały te...
Jak ten niedźwiedź jest jakiś upośledzony.
Te pingwiny z Madagaskaru.
What the fuck?
Hello!
Co mi się z rękoma dzieje?
O, cześć!
Ten kangur jest upośledzony,
Cześć.
Cześć!
naprawdę.
O! Nie, nie, uciekaj, uciekaj!
Jej!
A nie, to jest...
I chodzi normalnie.
Help, help, help,
Ja się... Oh my god!
Oj, Chucken!
help, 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 help! A!
Idę do was.
Ten kangur...
Goni mnie, goni mnie!
Ten kangur się koksuje
O no
Giń!
własnymi dziećmi!
nie! Kurde! Zabił mnie!
Giń!
Ej, kangur się kok...
Zabiłem cię?
Tak, że żyje!
Kangur się koksuje dziećmi!
Co?
<laughs>
No.
Kangur się centralnie koksuje swoimi dziećmi. Te ręce takie wielkie to jest...
Ej, co ty?
No bo właśnie...
Chodź tutaj!
Press jump. E, coś mi się ścięło, halo.
Ała! Dostałem!
Ty gdy...
Straciłem rękę, co ci się ścięło?
Dobra, niedźwiedź jest okej.
Mam widok na zbugowane pingwiny.
O,
<laughs>
o matko.
O, cześć! Masz w dupę!
O, o ty chamie!
<laughs> Czas na kokso...
<laughs>
Ej, nie mogę się skoksować już, serio.
Ej!
Jakie
Chodź tu!
Ej! O ty!
dźwięki, ludzie.
O ty!
O, ale cię wyjaśniłem.
Jej!
Zabił mnie!
Brawo, niedźwiedź!
Ja, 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 ja nie mogę speca, specatować.
Jo!
O, Maxplaier!
O, Maxplaier wins. O nie,
Jest! Durny
What
drugi raz
niedźwiedziu.
the fuck?
wygrał.
Niczy.
What the fuck, ta kamera?
Ech. The fuck.
Ej, ale, ej, ale chyba
Co za...
Dawaj, Max.
orła, chyba orła zlikwidowali, coś mi się wydaje.
Co za padaka?
O matko.
No bez jaj.
Tak, bo był chyba zbyt O P.
O nie, orzeł był fajny.
Oreł.
Nie ma tu tego ukochanego.
O nie,
O!
Nie!
niedźwiedź.
Mówiliście coś o orle?
Masz orła! <laughs>
Co?
Mam orła!
Ty gnoju.
Co ten orzeł?
Turururu, turururu.
Co, co tu jeszcze jest?
Turur, what the fuck, naprawdę?
Skok, taki atak.
Uuu.
Mate.
O, to jest dziwne.
Mate, mate.
Cześć.
To nie dobrze, on będzie to...
Ja nie mate'uję, ale...
Co tam u ciebie?
On będzie nas bombardował tutaj.
Ja se sam mate'uję.
Siema.
Jak lata, no nie mogę.
<laughs>
Weź się odwal ode mnie, gościu.
O, widzę tego zgreda, kurde, jak se
Strąć
O nie!
lata. Gdzie
go, strąć
Y,
on jest?
go!
y, y, y.
No
Strąć gnoja.
O, misiek.
chodź tu.
O, wszyscy idą w jedno miejsce.
O nie!
Ej, na ptaka, na ptaka.
Dobra, po... O nie!
Dobra, na ptaka, okej, dobra, na
Ała!
O ty.
ptaka.
No, mam cię.
Chodź, kurde.
Co? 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 Co?
O nie, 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 moje pióra!
Co?
Nie ma tak łatwo.
No co?
Słoń jest zbyt O P.
Słoń jest mocny, no.
Turururu!
Kto jest tym słoniem?
Turururu. Zgadnij.
Ała! Coś mi odpadło chyba.
Max Słoń Player. Zostaw mnie, Chucken!
Kurde, ptaszek.
Cześć!
Ej, wlatu...
Cześć, co tam u ciebie?
Chodź, chodź Max do środka.
No jestem.
Matka, jaka głupia gra.
Jestem w środku. <laughs> Jak lata tym orłem, ty, no nie mogę. Orzeł!
No, hej, hej.
Jeszcze ta muzyka.
Orzeł! A masz!
Cześć!
Strąciłem ci ogon! What the fuck, Rocky, czym ty jesteś tutaj?
O, what the fuck?
O!
O Jezus, sorry. Ała, ej!
Ten jeszcze... Nie, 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 ty gnoju!
Ktoś zginął?
Oła!
Ktoś zginął?
<laughs>
Nie.
Zwolnione tempo mnie zablokowało.
Max wszystkich zawalił.
Jak ja wyglądam bez nóg?
No wyłaź stamtąd, <laughs>
A
Ej, czy ty...
też już nie
Nie!
orzeł jest za dobry.
mam nóg.
Orzeł bez nogi i bez skrzydła.
<laughs>
I bez znaczy ogona.
Orzeł uniki ma.
Aaaa! Gdzie jesteś, orzeł?
No ten to już w ogóle.
Gdzie jesteś, orzeł?
Gdzie ty jesteś?
Nie powiem ci.
<laughs> The fuck, Max.
Ej, słoń i orzeł to są najmocniejsze chyba postacie.
Bez jaj. No ale orzeł to wiesz, sobie przyleci.
Nie, orzeł ma strasznie słaby damage.
No, no, no.
Cześć Max!
Orzeł! Gdzie?
Cześć Max!
Nie! Nie! Nie, on leci do mnie!
No <laughs> jak ucieka.
Turururu! Turururu!
Du, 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 du.
O
Leci.
No weźcie się zabijcie w końcu.
Jezu, lata! Lata tutaj! Nie! Nara!
No lata.
Nara! Nara, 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 nara. Sru! Zostaw!
No kurde, wyłaź stamtąd.
A się wziął. Kurde. No nie, ma, nie mam ekspektować Maxa wtedy, jak on jest w środku, bo się kamera baguje.
Nie!
Ja, ja sobie job, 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 job,
Dziób, dziób.
A ty jesteś
job,
Ten jak bez...
orłem, a nie kurą.
job, job, job.
Ten bez, bez trąby, jak się gapi na niego na jednej nóżce.
<laughs>
Jak czuje.
A!
O,
O!
O moje
o!
Ma.
ucho!
U, ucho mu urwał!
Ucho!
Moje ucho, gamoniu!
No przecież to jest O P!
Ale słoń ma dużo tych części do
No
A!
urwania w ogóle.
co jest?
Nara! Nie, ja, ja się z tobą nie
Chodź tu, chodź
Jaki on jest O
bawię.
tu.
P?
Ja się z tobą nie bawię, gościu.
I słoń ma jeszcze trąbę, uszy. Masakra.
No już on nie ma trąby.
Chodź na solo, gnoju.
No tak, ale do urwania ma.
Chodź na solo, kuźwa!
Jak jest gryt się tak...
Chodź na... A!
O mój Boże, orzeł wygra.
Orzeł to wygra!
<laughs> What the fuck, orzeł bez nóg.
Wracaj tu! Muszę mu odrąbać skrzydło, to nie będzie mógł latać.
No, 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 to jest najważniejsze.
O jeny, to jest strasznie ciężkie im operować, więc...
Jaki...
Czekaj, to Chucken.
No halo! Zakończcie to.
Kurczę, Chucken się tu bawi.
O! Co to jest?
Gdzie on jest?
Chucken, proszę się nie bawić.
Na górze, na górze.
<laughs> Cześć.
Na suficie tego. No to...
Wyłaź stamtąd.
Aha.
Ej, co?
No dobra gra.
Wyłaź!
Wyleciał se przez te... On jest nad tobą, Max, za tobą.
O, fuck off. <laughs>
On przeleciał przez dach.
Mam cię!
O nie!
No.
Ale skikował.
No i...
Ale, ale, ale mu skrzydło rozwaliłeś jedno.
Dur, durny orzeł.
Głupi on jest.
Oreł, oreł polski.
Oreł. Oreo, kurde.
Orzeł polski.
Oreł.
Ty cholera. Ej, zrobimy,
Oreo.
Fucking shit.
zrobimy boty?
Dawaj. Ile, ile można?
A dawaj, dobra.
O Jezu.
O, o mój Boże.
Dawaj, walka ultimate.
Ultimate walka, dobra! Oh
Je, jedziemy
O nie, o nie,
my god.
z tym.
o nie.
Wojna zwierząt.
What the fuck?
Błagam, chcę być orłem.
O Jezu.
Oh
Aha, okej.
Dobra.
no.
A.
Miś.
Oh no.
Fucking misiu polarny, ty głupi.
<laughs>
Dobra, co on robi?
Oh no, goryl!
No, głupie ataki.
Tam już idzie go goryl się sam rozlatuje.
Co to za animacja?
Kto zginął? Już ktoś zginął.
A to bot.
Może bot. O nie, pingwiny widzę.
Goryl się sam rozwala.
<laughs> Fuck.
<laughs> Jasel. Pingwiny są najgłupsze.
Ej, kto kim jest, żeby, żeby chociaż powiedzieć?
O, znowu ktoś zginął.
Żyraf.
What the fuck?
A! Pingwiny!
Ja jestem.
<laughs> Cześć!
Pierdzielony gorylu!
A!
Łapaj!
What the fuck?
Wybuchowe pingwiny!
Oh my god!
Ale rozwalił, ale, ale wyjaśnił goryla.
Wracaj tu!
O panie.
Ej, orzeł!
Chodź!
A!
Orzeł!
Orzeł mnie bije!
Orzeł, nie!
Rozklepany został.
Orzeł mnie bije! Nie! Zostaw mnie.
A i znowu się nakoksowałem swoimi dziećmi.
<laughs> To jest dobre.
Głupie pingwiny, sio mi stąd.
To Chuck, to Chucken!
Cześć!
Co za kadłubek?
To ty, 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 ty Chucken?
Tak to ja.
Tymi pingwinami.
Ej, what the...
Ta.
Orzeł! Orzeł mnie jakoś bije! Jak on mnie bije? Nie wiem, jak on mnie bije nawet. Zaraz zginę. O! O matko!
Oj!
O! O!
Cześć!
O! O! Nie! Zostaw mnie!
<laughs> Nie!
Przylazł!
Chucken, sio!
Łapaj pingwina!
Przylazł!
No sio mi z tymi pingwinami!
Przylazł! Przylazł niezaproszony!
Wal się!
Jak ja stąd wyjść?
Chodź tutaj, się bij!
Jestem w jakimś magazynie.
Wybuchowe!
No sio!
No nie.
Jak on... Ej, pingwiny są też O P. Bigo!
Ale jak, jak się szybciej poruszać?
Kurde.
Shiftem.
Ja już nie, już nie mam pingwinów.
Bigo!
Ale jako kangur nie mogę.
Chodź mi tutaj.
E, what the fuck? Czemu tu oczy?
Mam cię! <laughs>
Oh no!
Wydziobał mnie.
Pingwin zabił niedźwiedzia.
Pingwin rozwalił niedźwiedzia polarnego.
I co, i chyba jeszcze oni we dwóch zostali.
Nie wiem, kto został. Ja śledzę rok tego, Chuckena.
What the fuck, nie mogę. Ej, śledzić nie mogę nikogo.
Ja zostałem jeszcze.
Zbugowało się, musisz poczekać do końca rundy.
O Jezu.
Nie no, ja po... Nie, nie, znaczy ja mam free kamerę. Ja sobie free kamerą latam.
Jak?
Bo jak zginiesz, to nie klikasz spacji, tylko po prostu sobie latasz kamerą wtedy.
Ej, dobra, jakaś ustawka, bo...
Aha, no to nie mogę spacji klikać.
Ła! Co ty za...
Mam cię!
<laughs> Jak
O!
<laughs>
go wyjaśnił!
Jaki ty mały jesteś, ja cię nie widziałem nawet!
Jak go wyjaśnił!
Nice!
Co?
Rozleciał,
<laughs>
Kurde, głupie pingwiny.
rozleciał kangura na kawałki.
Ping- pingwiny są jak kurczaki, więc
Come on!
Usuń te boty.
wiem, jak nimi sterować. Usuń te boty.
Usuń te boty. O, we czwórkę jakoś lepiej.
Dobrze, nie podoba wam się.
Nie.
Dobrze.
Nie podoba.
A.
Usunąć to z gry.
Ale mi pułapkę mi na łeb zrobiliście, nie widziałem.
Kurde, chcę być czymś O P.
<laughs> Ja chcę być pingwinem znowu. Pingwiny są...
O, come
Serio?
Pingwiny!
on!
No nie!
Bitches!
No nie!
No nie! To nie fair.
Z pingwinami.
To, to nie fair.
I.
U. No! No! Durny pingwinie, zostaw mnie!
<laughs>
Zostaw mnie! Nie! Cała armia pingwinów na mnie idzie! Gońcie się!
<laughs> O Jezu, nosorożec!
Rocky!
What the fuck?
No, wypierdzielaj!
Gdzie są te pingwiny?
Sio mi stąd!
O, pingwiny! Brać je! O! O!
Drewnianko!
Nie!
Oh my god.
Nie! Tam jest Max, on, nie, on nic nie robi!
Jest!
<laughs>
What the fuck? Chodź mi tu!
Jaka walka.
Ty pedale, mały słoniu! Chodź!
<laughs>
Nie! Nie dam ci!
Jak to wygląda?
Ej, tego pingwina się trafić nie da.
Mam cię!
Jak wyleciał w powietrze!
Nie!
Ale jeszcze żyje.
Nie!
Nie, ja żyję. Gdzie ty jesteś? O, cześć!
<laughs>
To nie, kamera mi się
Cześć!
Co tam się dzieje z tym
zbugowała.
Ja, ja może odejdę, bo ja mam mało H P.
ciałem? What the fuck, Max?
Najgorzej.
Pozwól, że podejdę do ciebie.
Dobra, zabijcie się, bo mi się kamera zbugowała.
Zostaw mnie, zostaw mnie.
Chodź.
O.
Max,
Nie utrudniaj.
Nie, nie.
widzisz to ciało koło drzwi? Czy u ciebie ono też tak densuje?
Chyba tak.
O, co się...
Dupa, o, super.
O, dupa. Ścięło mnie przez chwilę.
No hej.
No hej.
Jakie jaja.
Cześć, Wiedziu!
O! A!
Yy,
Wow!
Moja ręka!
yy, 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 yy.
Ej, zaraz on mnie zabije! On mnie zabije! What the fuck?
Ej,
Jest.
What?
ej, słonie z O P, nie? Bez...
Słoń jest
Wszystko jest O
Nie.
mega O P!
P. Wszystko jest O P.
Jak wiesz, jak go używać, no to jest
No nie, nie
Nic mu
O P.
wszystko.
nie mogłem zrobić.
A, nie wiem.
Panowie,
No.
Słoń jest chyba najmocniejszy.
Nie wiem.
robimy klasik teraz. Robimy klasik.
Dobra.
O.
Rocky, jesteśmy humanami. Musimy sprawić, żeby Robuch i Chucken nie uciekli z zoo.
I, I tu możemy wybierać zwierzę.
To, to, to jak to działa?
Chyba to...
Tu możemy wybierać zwierzę.
Chyba wy możecie wybrać. A my, Rocky, możemy brać
To...
Możemy?
wszystko do ręki. Maczety, piły, wszystko.
O nie, co?
To oni mogą uciec z, po prostu biorąc ptaka, tak.
Dobra, kogo bierzesz?
Ej, a dobra, wezmę tylko kogoś, kim nie grałem jeszcze.
A jakie są kontrolsy dla ludziów?
Nie wiem. Ty masz pierwszoosobowy?
Ta.
What the fuck?
Dobra.
<laughs> Jesus. O, cześć.
<laughs> O Jezus Maria! Ej, tu nie ma żadnych broni, serio?
Czemu my tak skaczemy? Nic, autentycznie.
Czekaj, może, może tu coś będzie.
Kim oni będą?
To jest śmieszne.
O, kim jesteś, Robuch?
O, kamizelka! Kamizelka, mam
Goryle.
Ja chcę,
kamizelkę, dobrze.
A.
chcę jakiś kurde staw tutaj dostać.
O nie, goryle mi się skończyły, one się ładują, czy jak to
Nie, skończył ci się.
Chodźmy gdzieś indziej może.
Pingwiny! Uciekaj, Rocky!
No, chodźcie tu!
Na drzewo! Nie
Uciekaj, Rocky!
A, a, a.
Rozleciałem się!
Oni mnie gonią!
Co?
Nie, straciłem nogi, Max, helpuj! To są wrotki chyba! Co to jest? Co to za wrotki?
What the f...
Eee!
O kur...
Jak żeś to podniósł?
Eee, chodź tu!
O, zaraz
Max, jak to, się, jak to
Rękawica bokserska!
zobaczysz, kim ja jestem.
podniosłeś?
Eee! Eee!
O Jezus, zaraz mnie zabije!
Max, jak... O, e, dobra.
Pod E! Pod E, pod E.
Halo, nie!
Gdzie ty uciekasz? Chodź tu!
No, no, no.
Chodźcie.
Czym ja biję? What the fuck? Ja nic nie widzę teraz.
Minusem, minusem, minusem jest to, że my was widzimy.
Skakać już nie mogę.
What?
Chodź tu, pingwinie!
To jest zbugowane.
Mm.
Bij go.
Co mi uciekasz? Co mi uciekasz,
Bij gnoja.
Dobra.
mały?
O nie,
Bij gnojka.
Chodź tu!
zabił mnie!
Zabiłem go!
Fuck.
Dawaj, możesz wybrać od razu nową postać, no.
Muszę wybrać inną postać. Wiem, kogo wezmę.
Oh no, no,
Fuck, to...
Strzeżcie się przestworzy.
no, no, no!
To wy macie tyle tych postaci?
Tak, możemy je, za- możemy je brać.
Tak.
Ach, come on.
To wy musicie, to wy musicie uciec, nie my.
Nie.
Co?
To my musimy
Tak.
Ale jak to uciec?
uciec?
Tak, wy musicie uciec, a my musimy was znaleźć i zabić.
Dobra, gdzie wy jesteście?
Naprawdę?
Jak to uciec?
Tak.
Ja to widzę już bramę. Jak tu mogę uciec?
Oh no! Kto mnie zabił?
Zabili cię?
Ktoś mnie zabił.
Rocky!
Widzę kogo, dawaj go, dawaj go.
No.
O ty!
<laughs>
O ty strusiu!
Eee!
Trusieł?
Chodź tutaj, co, co już uciekasz, a?
Co ty masz, Rocky?
Eee!
Do, do kobiecego kibla?
Eee! Eee!
Rocky, co, co ty masz w ręku?
Jak czym ja mogę bić? Nie.
What the fuck?
Mi się jajka skończyły.
Co mi się dzieje? Straciłem broń. Nie, ptaku!
Chodź tu.
Ptaku!
Eee!
Chodź.
Eee!
Czy wy strzelacie?
Mam cię! Mamy cię!
Jakie O P?
Wysrałem się jajami i wybuchło wszystko.
To teraz na odwrót.
Tygrys, teraz na
To
Switchujemy.
odwrót,
teraz my
Switchujemy,
switch team.
zwierzakami.
tak.
Dawajcie, no.
Na dole macie switch team.
Ja się nie mogę switchnąć, dlaczego? O, jest tutaj, dobra.
What the fuck?
Switch team.
Rocky, switchnij się.
Switch team, dobra.
Switch team. O,
O Boże.
O god. To Rocky, Robuch musimy, musimy walczyć, musimy na nich uważać.
No dobra.
Musimy
Dobra.
Ej, tak.
znaleźć klucz i by uciec z zoo.
Klucz, dokładnie tak.
no dobra.
Co ja bym sobie wybrał?
Dobra.
Dobra, mogę być tym.
Co to jest?
A my...
A, faktycznie.
Eee...
Zwierzęta widzą przez ściany!
No właśnie, to jest minus.
Mm.
Więc my musimy się spieszyć.
Ale jest jedno, jest jedno ale.
Kurde, to jest jak jakiś P U B G. Teraz czuję się czuję jak w P U B G-u.
Wow, jaki skok! Daj go!
E.
Gra!
Wiem, że, wiem, że jest za
Rocky to...
Daj go!
mną.
Rocky to musi być skoordynowany atak.
Jak ja wysoko skaczę, jako ten człowiek.
Ta. Bo oni we dwóch łażą.
Yep.
E. Zostaw mnie, ptaku. <laughs> Dobra, nie, nie goni mnie.
Ha.
Gdzie jesteś, Max?
Cicho. Ja planuję tutaj. Ja plan...
Dawaj, <laughs> siekierę znalazł.
Ja mam... Ja, ja mam, ja mam swój mystery plan tutaj.
A co robi R? Takie jakieś wciąganie?
Co jest?
Odpychanie?
O, mam rolki i szybciej biegam.
I don't know. Oh no.
Co za łeb?
On ma rolki.
O, ma, jestem, jestem, jestem uzbrojony.
Dynamit! Mam dynamit.
What the fuck?
Co to jest? Łuk jaki.
Ja, ja klucz ostatnio znalazłem na tym, na dole chyba.
To jest.
Te kontrolsy.
A
Hmm, gdzie jest
Widzę tutaj
pułapkę
klucz?
jednego gnoja.
postawiłem, lol.
Pamiętaj, Max, że wiesz, że my się odradzamy.
To wiem, wiem.
Ale to jest dziwne.
Chodź tutaj.
A!
Nie ma! Hua.
Co, co, będziesz mi uciekał?
Czemu ja tak wysoko?
<laughs> Co, co ty masz?
Jak ja latam! O! Jestem czu... Y, masz tarczę, dobrze, ta, tarczę, tarczę używaj, tarczę używaj.
O nie, on ma tarczę.
To się bardzo przyda.
Nie!
Nie, to, to lipa.
Nie! Lipton.
Gdzie jest klucz?
Na dole!
Niciula.
Najprawdopodobniej w klatkach.
Pistolet!
No way.
Dawaj!
Chodź tutaj.
Y.
O, ty odrąbał mi skrzydło.
Y.
What the fuck, poza mapę wyleciałem.
Chodź tu, nie masz skrzydeł.
A jak...
Jak mam go atakować?
Ej, możemy klepać zwierzęta, które tutaj są. I wybranych.
Zostaw.
Co?
O! O!
Nie e!
Dawaj je, klep, klepie, klepie, nie będą się
Nie
Nie.
odradzać.
wolno!
Kangurka.
Nie będą się odwracać, nie będą się odradzać.
Nie wolno!
Co za slow-mo?
Zostaw!
Kangura wyjaśniłem.
Zostaw kangureła!
Fuck you. Chodź tutaj, Chucken.
Po dupie z temu.
Chodź, bo już nie chcę tą postacią grać.
Mam cię.
Kurde.
<laughs>
Strasznie trudny jest orzeł, żeby atakować, bo w locie jakoś nie mogłem.
Pod E szybujesz wtedy na dół.
Zostaw!
No tak, ale takiego
O!
Zostaw,
kręciołka jak kiedyś
Robuch,
mówię!
się robi.
uważaj, Robuch, uważaj, Robuch, uważaj.
Co?
Goni mnie!
Max, czy ty jesteś słoniem?
Tak!
Siema.
O, pułapka, fajnie.
Gdzie na drzewo?
Na niego!
Uaaaa! Ataken! <laughs>
O, jak ja szybko
Chuck,
Dawaj!
biegnę!
Chucken ataken.
On jest za szybki!
Szybkość!
Nie, nie jesteś za szybki.
Moc! Ała!
Jest zabity!
Jest!
Jeden.
Nice, nice.
Idziemy na tamtego.
Kurde, kurde.
Jakie tanki teraz z nas, ej chłopie.
Ej, ale to jest dobre, można wyjaśniać zwierzęta, które stoją sobie.
O! Jak mnie wy, wybił w powietrze!
Uciekać!
No chodź.
<laughs> On ma rolki.
Ja mogę jakimiś tymi srać.
Spróbuj mnie dogonić, gnoju.
No dobra.
Ech.
Spróbuję.
O nie.
Ech, tu poza mapę wylecę.
Halo. Znowu mi się spierdzieliło coś.
<laughs>
Nie.
Ktoś zginął!
Co?
O shit, słonie, słonia!
Co mnie zabiło?
<laughs>
Puła, w pułapkę wleciałeś chyba.
Coś ty, Max, w pułapkę.
A, bo ja pułapkę zostawiłem wcześniej.
Wracaj tu,
Dobra,
<laughs>
gnojku parszywy.
leci lew.
Zostaw mnie!
Ej, lew też kontuzjowany.
No nie, jak ja to mogę?
Tylko nie
O, dobra.
<laughs> Wracaj, to co za
słoń!
What the fuck,
gnoje.
Zostaw.
lwu, lwu, co ty robisz?
Muszę, muszę pozabijać resztę zwierząt.
Tarczownik.
Dawaj, klep, klepiesz je.
Tylko gdzie są?
Na dole.
Tu
Na do, na
O nie.
jestem, kurde.
do, na dole.
O, uważaj na słonia.
Leweł, leweł, leweł.
<laughs>
Leweł.
Ja pierdzielę, wyglądasz jak taki strażak.
O nie!
Odwróć się, klepaj go, masz tarczę.
Jak to wygląda?
No, boisz się?
O nie, kamera.
Wal się!
Czy on cię sklepał?
Jak mnie wyrzucił?
Ej, what the fuck? Zacząłem się.
I wyrzucił za mapę.
What the fuck? Okej.
Znaczy wyrzucił mnie na dół, o tak.
Okay. Aha.
Klucz!
Dawaj, Chucken, dasz radę.
Nie.
Mi się nie udało,
Max, bierzemy go.
Yy.
ale tobie, ty możesz przetrwać jeszcze tą apokalipsę.
Ej, no nie gadajcie, że on sobie ucieknie, o tak.
Ty mi tam nie!
Nie!
Nie dam ci.
Nie ten klucz.
A! Help me!
Chodź tutaj.
Jakie to jest...
Max, biegniesz?
Jakie to jest głupie!
Nie!
Ej, ten pokój,
Jak mnie wyciukciał.
Zostaw mnie!
ten pokój, tam jest jakaś dźwignia.
A!
Ja jestem za wolny! On jest za szybki, ma te wrotki pieprzone.
Gdzie ty, Chucken?
Trzeba mu...
Bez
Tutaj jakiś pokój
Goni
jaj, on, on se może
otworzyłeś.
mnie lew!
uciekać.
Trzeba mu nogi urąbać, chłopie.
Nie! Nie!
No chciałbym.
Help me! O shit!
Można podczas biegu atakować, czy nie?
Nie.
Palisz się. Nie, co to jest?
Klucz!
A no to...
A tu klucz, myślałem, że się pali.
Nie, nie wiem, gdzie mam go wsadzić.
W dupę.
No tak podczas ataku go nie...
Gonią mnie.
Podczas biegu nie mogę go zaatakować, to to...
A ty jakieś drzwi otworzyłeś chyba. Tam, tam jest jakaś dźwignia w tym w jakimś pokoiku.
Wracaj tu, gnojku!
Zostaw mnie!
Dawaj, biegnij przez, przez środek.
No będzie się bał.
Tam do końca, przez środek do końca.
Tak!
Gdzie ty jesteś?
Przez środek, przez środek do końca. Gdzie, gdzie, gdzie dokładnie?
Kurde, bo ja kamerę mam
Fucking
Pingwin!
zbudowaną.
shit.
Widzę, widzę, widzę pingwin! Chyba to do pingwina muszę.
No!
A? Nie wiem, zginąłeś mi gdzieś.
Ech.
Chodź tutaj.
Aaaa! O Jezus Maria, sorry, Rocky. No co za...
Swojego klepnął.
Dawaj, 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 dawaj.
Pipka jedna, no.
No będzie uciekał jak taka myszka.
Aaaa!
Jakby zapieprzacie tutaj mam.
Help me! Help!
<laughs> Jaki...
Come on, ta...
Rolki są zajebiste. Brama, brama, może, może się uda ją otworzyć.
Nie! O, god damn it.
Fuck you.
Jest taki jeden pokój z, z czymś w
Tak.
No walcz!
środku, co można przyłączyć. Nie wiem, jak, jak ci powiedzieć.
Zostaw! Zostaw mnie!
No nie mogę go zaatakować, bo jak bieg...
Aaaa!
O...
Sam się sam. Zabił lwa!
Biegłem mu.
Sorry.
Chucken, po lewo teraz.
Po lewo, po lewo, po lewo.
No nie mogę gnojka dogonić.
Jesus.
Nie, czekaj, po prawo, wróć się, wróć się.
Gdzie?
Prosto teraz, no tutaj. Dobra.
Ale Max, jak mam go bić, skoro jak biegnę nie mogę go atakować?
Ja pierdzielę, jak tam...
No.
Kam... O, tutaj, tutaj ten pokoik. Co to jest?
Dźwignią, jak, jak, dźwignię jakąś otworzyłem.
No właśnie. No, może otworzyłeś bramę teraz.
Mm.
Może. Szukam tarczy.
Nie, brama jest zamknięta.
Fuck.
Nie wiem.
No co za pipek!
Teraz to w ogóle odpaliłeś chyba prąd.
Co muszę zrobić? Co muszę zrobić?
Nie wiem, coś odpaliłeś, to więcej ci chyba nie pomogę.
Biegać. Cześć, Max.
Co za...
<laughs> O Jezu, niechcący.
Uważaj, uważaj, no co ty mi robisz? Chucken!
No, to, to, to.
No nie bij mnie, Rocky!
Zostawcie mnie!
No biegam w ciebie.
Ta kamera upośledzona, zbugowana. A bo ja...
Chodź tutaj.
Pingwinam jest? O nie!
What the fuck?
Run.
Niedźwiedzia mi cały czas spektuje,
Run away.
Aaaa!
to.
No
Mm, może teraz da
Co za...
nie da się go bić.
rady.
No, ale to jest głupie.
Co za pipek jeden!
Nie da się, co? Jak mam uciec? Ten lew.
Ja zginąłem, bo mnie dorwali.
No nie! Się już bawię z nim.
Aaaa!
Nie!
W końcu.
Aaaa!
Masz nogi!
No fuck, urąbał mi nogi!
No. Nawet nie wiem, gdzie jesteś.
Jak mamy go bić?
Chucken! Nie mam pojęcia.
Widzę cię.
Co muszę
Też nie wiem.
Ten słoń bez nóg, o fuck.
zrobić?
Ma mega, nie?
Poczekajcie, nie bijcie mnie przez chwilę, ja
Przebiegł już
Bo chyba cię już...
szybkie Z W.
mapę pięć razy.
A.
Chyba cię pogięło. Że my nie będziemy cię bić.
Fakaj się.
A ja mu nic nie mogę zrobić, bo ja sobie mogę biegać z wolniejszą szybkością niż on.
A! Nie! O! Moja noga!
A jak chcę go zaatakować, to muszę się zatrzymać.
O, jest już. O!
Au, robo mi ucho!
Jest!
Już nie żyję, już nie żyję.
Jest!
Dawaj go! Dawaj go! Jest! Oberwał, oberwał, oberwał. Tak, jest!
Dawaj!
Nie ma rąk!
Fa!
Jest!
Zabiłem śmiecia
A!
Durny człowieku,
pingwinem.
Come on, co to było?
ty! Ty durny człowiek. Ała,
Ale to
A.
fajnie, dzięki, dzięki Rocky.
było kosmiczne.
<laughs> O fy, to dobre.
Oh my god.
Głupia gra, matko.
To tyle?
Dobra, na ten odcinek chyba tyle.
E, wystarczy chyba.
Fajny, po, fajny powrót do chorej gry.
Mindfuck.
Tak. Dobra, Zooicide, moi drodzy.
See.
To tyle.
Ale to było epickie.
Na... Tak jest.
Cześć.
Nara!
Ej!